Hmm, może pooglądam moje ulubione filmy, czyli Tokę Bokę. Hmm. Wiem, jaki kanał. Candy, Candy Kid Channel Toca Boca. Tak. A potem może Wojana. Ech, czas wstawać. Jestem głodna, powiem Zosi, żeby mi zrobiła coś do jedzenia. Poza tym zaraz idziemy na ten obiad, czy tam śniadanie. Zosia, co robisz? Mogę z tobą? Mm-mm. <clears throat> Oglądam. Nie widać? Kiedy Antek wstanie? No nie wiem, ja dopiero dzisiaj zasnęłam po dwunastej, więc... Więc ciężko mi się zasypiało. Budziłam ciocię, kładłam się do niej. Poszłam też do babci i dziadka. No i jeśli nikt... Pewnie nikt nie wie, ten kto ogląda ten film, to ja mam zapalenie krtani w prawdziwym życiu. <clears throat> Więc lajkujcie wszystkie filmiki. Oj. I żebym szybciej wyzdrowiała, bo możecie zobaczyć, że mam inny głos, więc to od tego właśnie. I przechodzimy do nagrywania. <clears throat> No dobra, ja chcę na jajecznicę na śniadanko. A, mój telefon zawsze spada. Jajecznica, Hania, idź Antka obudź. Aha, aha. Ja odgrzeję nam. Czemu ja zawsze muszę wszystko robić? <clears throat> Antka będzie łatwo obudzić, chyba że będzie płakał. Antek, wstawaj. <laughs> Ja chcę jeszcze pospać. Wstawaj, nie ma spania. Mm. Co się tam dzieje? Mm, ja nie chcę wstawać. Hania, co robisz? Chciałam obudzić Antka, ale on nie chce wstawać. Yy, co mnie to interesuje? Zosia powiedziała, żebym go obudziła. Yy, no dobra, ale nie musisz jej słuchać. No nie, ale chcę. Antek, idź spać.
Hania, masz w tej chwili też idę spać. Mamo, nie jestem śpiąca. O Boże, Hania, Hania. Ale sprzątasz dzisiaj ty. Prawda? Zawołam Zosię, to ona posprząta. Ym, Antek się nie chce budzić. Spoko. <clears throat> No dobra. Ale ja chcę samą wodę. Ja nie chcę jakichś energetyków. Hania to sok. No dobra, dawaj mi to. Ja włączę jakiś fajny film. Ech, jak zawsze. Ja. Gdzie są jakieś dobre, fajne talerze? Jak coś, to ja już jestem w moim zwykłym domu. Przechodzimy do nagrywania. No dobra, znalazłam jakieś talerze. <clears throat> To teraz włożę tą jajecznicę i dołożę do niej sałatę. Mam sałatkę. Antek jak będzie głodny, to po prostu zje sobie tą jajecznicę. Ale na razie tu nie przychodzi, więc nie jest. Ja będę jadła tą jajecznicę z y, sałatką. Hani też dam. Ale nie sądzę, żeby się tego napiła albo zjadła. Dla ciebie. Co to jest? Sałata. Mm. No dobra, lubię sałatę. No weź się zdaj mi. O. Dzięki. Wybrałaś ten film. Ech, szukam. Weź włącz te wiadomości. Nie. Eee. <clears throat> To poglądam tokę. Nie, nie poglądasz beze mnie. Poglądam. <clears throat> No dobra. Wyspałem się w końcu. <clears throat> Te dziewczyny. Te dziewczyny są dziwne. Myć się nie będę. Obudzić mamę? Oczywiście, że tak. A wiecie czym? Mamo, mamo. Co się stało, Antek? Bo Hania mnie pobiła. Oj, to teraz dostanie. Chodź. Uff. Hania, czemu biłaś Antka? Mamo, ja nie biłam Antka. Antek kłamie. Ja nie kłamię, biłaś mnie w policzek. Hania, dostaniesz karę. Nie, nie dostanę, bo nawet tak nie zrobiłam. Są tu kamery, zobaczę. Zosia, daj telefon. Mm.
Co obejrzymy? Mam pomysł, obudzę. Sprankuję moją mamę. A wiecie czym? O. O. Mamo, mamo. Co się stało, Antek? No, bo Hania mnie uderzyła. Ach, no dobrze. To teraz dostanie, chodź, dostanie karę. Antek, a ty taki niegrzeczny jesteś? One to ustawiły. Nie da się tego ustawić. Naprawdę jesteś taki niegrzeczny? Jestem grzeczny. Ciekawy ten program. Mhm. Nawet się nie interesujecie, co się dzieje? Nie ma sensu, mamo. Nie, nie jesteś twoją moją. Nie jesteś moją mamą, jesteś moją ciocią. Antek, ale teraz przesadziłeś. Zosia, odkładam ci ten telefon. W ogóle nie objadajcie się jakoś bardzo, bo zaraz idziemy na śniadanie. Do tej restauracji. Oj, jajecznica mi spadła. No dobra, Antek jest bardzo dziwny. Też masz tu małe śniadanie małe. Ja nie chcę śniadania, mamo, zjedz to. Mm, dobra ta jajecznica. Umiesz przygrzewać obiady i śniadania. Antek, spadaj! Lidka, wstawaj. Mm, Lidka, wstawaj, jak zawsze. Który dzisiaj dzień w ogóle? No dwudziesty kwietnia? Żartowałem. Jaki dwudziesty? Przecież dzisiaj jest szósty. No jest, wiem, wiem. Wiem o tym, że jest szósty. Ej, ciekawe, czy dzieci wstały. Na pewno wstały. Chodź, chodź, pójdziemy, zobaczymy. No i to oczywiste. Kochani, przesuńcie się. Eee, ja nie chcę do dziadka na ręce. O, Hania, przesuń się, idź do dziadka. Nie, ja nie idę do dziadka. Przebiorę się, chociaż nie jestem V I P-em.
Dzięki. Wow, nawet ci pasuje. A Zosia, w ogóle to dla ciebie ten biały. Mm. A może dla dziadka? Nie, mi nie pasuje. <clears throat> No dobra, ja siadam. Kto się przesunie? <clears throat> Zosia, idź obudź swoich rodziców. <clears throat> Mamo, wstawaj. Tato, wstawaj. Idziemy na śniadanie. Zosia, my jeszcze nie idziemy. Ha, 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 ale z ciebie bambik. Wstawaj. Nie, nie wstaję. <clears throat> Chodź, Zosia. Seweryn, wstawaj. Mm-mm. Ubiorę się w twoją koszulkę. Już nie. No dobra, wszyscy gotowi? Zosia, gdzie? A, tu jesteś. Yy, ja już jadłam jedzenie. No dobra, odłóżmy telefony. Możemy iść. A śniadanie za darmo, prawda, mama? Tak, za darmo. <clears throat> No dobra, chodźmy. Wszyscy idziemy. Restauracja. No dobra, jesteśmy dzieci, rozsiadać się. Ha! Antek nie ma miejsca. Mamo, ja chcę w krze- takim krześle. <sighs> Antek, jesteś na to za duży. <clears throat> Mamo, ja chcę. <clears throat> Dziewczyny, Antek siada w tym krześle. <clears throat> To nie z nami. Siadasz na normalnym. Mm, w prawdziwym życiu siedziałem na takim. <clears throat> No dobra, piątka nasz jest, czy szóstka? Szóstka. To komuś musimy dołożyć krzesła. Dziadkowi. No dobra, dokładamy. No dobra, jest krzesełko. <clears throat> Ja pójdę po dzieciom coś do jedzenia. Okej.
Dla dzieci kanapki. Siadaj, Antek. My zjemy i idziemy do hotelu. Siedem godzin później. Mm, ale fajny samochód. Tak, tak, mega fajny. <clears throat> Zosia, chodź już spać. My już idziemy jak coś. Mhm, mhm. To idźcie, pa. Jutro do szkoły. Mhm, przecież jutro niedziela. Jutro wyjeżdżamy. Masz chrypę, Zosia. Nie wiem, czy pójdziesz do szkoły. <clears throat> Pa. Antek, idź. Zgasza mi się światło. Tego nikt nie widział. No dobra, idziecie spać. Ja zgaszam światło. Internet włączony? Nie. Ja czytałam książkę na dobranoc. <clears throat> Dzień później. Idziemy stąd. Kogo to? Nie wiem. Plecak mój. To moje w takim razie. No, Hania. Jeszcze twoja piłeczka. Antek, twój samochód i pielucha. <clears throat> Pakujemy się. Jeszcze przebrać się trzeba. Ale Seweryn za Mariusz.
Dawaj, Seweryny. Chyba że nie ma miejsca, przesuńcie się. Bo... Ale szybko. Mm, wiadomo. Dzieciaki spakowane. Co ty, Hania, trzymasz w ręce? Walizkę. Co się dzieje? Tak. Coś się popsuło, wiesz, Zosia? Hmm. Nie jesteśmy naszą córką. Antek. Wychodzimy stąd w tej chwili. Chodźcie. Godzinka później. A raczej dwie. To razem trzy. <laughs> Czyli trzy godziny później. Jesteśmy w końcu. A wzięliśmy mój telefon. Nie wkurzaj mnie, Zosia, teraz. No dobra, nie wzięliśmy mojego telefonu. Ja to wiem. Hmm. <clears throat> No dobra, jest już wieczór. Przebieramy się. No dobra, Zosia, idź spać. Eee, Pikutowi szwirku dosypię. A nie, mój telefon jest. Długopisy. I kredka.
Jeśli Wam się podobał filmik, <clears throat> subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!